Nie, wypuśćcie nas! Oj, co to jest?
Oh.
Mia, spójrz. Tam są kłódki. Jeden, dwa, trzy, cztery, siedem. Aj!
Oh my god.
Coś tam jest. Trzeba to sprawdzić. Hmm. Może pociągnijmy za tę linę? No dobra. Ciekawe, co tam będzie. Wow, to Skittlesy. Wiadro pełne cukierków. Ale to jest dobre. Mia, sprawdź swoje wiaderko. Zaraz się dowiemy, co jest w moim. Mam nadzieję, że też słodycze. O rety, co to jest? Fuj!
Oh my god.
Wyglądasz przezabawnie. Masakra. Ale zaraz, coś tu jest.
Hmm.
Mari, to klucz. Zaraz się stąd wydostaniemy. Do której kłódki pasuje? Chyba do tej. Tak, zgadza się. Przytulasek? Oj, lepiej nie. O, następne zadanie. Trzeba sprawdzić, z czym mamy do czynienia. Kto tworzy? Kamień, nożyce, papier, ty!
Okay.
No dobra, zobaczmy. Co to jest? Aj! Tam są robaki! Uspokój się, przecież cię nie zjedzą. Musimy zdobyć klucz. Dobra. Fuj, masakra, obrzydlistwo. Mam. Ale co to jest? Nie wygląda jak klucz. Trzeba to sprawdzić. Hmm. A, już rozumiem. To kod od drugiej kłódki. Widzisz? Otworzyła się. Hurra, mamy to! Ciekawe, co nas teraz czeka. Patrz, pudełko, z którego wystają słomki do koktajlu.
Yummy.
Nie chcę tego pić. No dobra, ja pierwsza. Fu, to jest obrzydliwe. Nie da się tego pić. Dawaj, Mari, teraz ty. Wow, to jest naprawdę dobre. Pycha, chcę jeszcze. Co jest? Poczęstujesz mnie?
Hmm.
Nie, to moje. Ach, jakie to pyszne. Ale klucza nie ma. Musi być w twojej szklance. No nie. Dobra, czego się nie robi dla wolności.
Hmm.
O! Jest i kluczyk. Znalazłam go.
Oh.
Pospieszmy się i otwórzmy trzecią kłódkę. Hurra, świetny z nas zespół. Co to?
Otworzysz? Nie. Znowu muszę zaczynać.
Oh.
O, to czekoladowa babeczka z orzechami.
Awesome!
Jaka pyszna. Mm. Ej, Mija!
Oh.
Dobra, moja kolej. O, jakiś pistolet. Ciekawe, jak działa. Ej, uważaj z tym! Nie martw się, trzymaj.
Hmm.
I jak to działa? Dziwny jakiś. Dobra, nie mamy czasu. Otwórz ostatni sejf. Sprawdźmy. Fu, to kawałek śmierdzącego sera. Zaraz zwymiotuję.
Oh.
Wiem, co z nim zrobić. Ojej, zamienił się w tęczowy tort. Tylko spójrz. Z chęcią go zjem. Jest pyszny. A ja? Oczywiście. Proszę bardzo, masz połowę. Mniam, mniam. Ups. Co się dzieje? Zadławiłaś się? Pomogę ci. Mija, to klucz. Hurra! Pospieszmy się i otwórzmy kłódkę. Super, znowu nam się udało. Jeszcze raz? Zobaczmy, co tam jest. Czas na wyliczankę. Ene, due, rike, fake. Co, ja? No dobra. Ojej, tam coś się rusza. To mysz! Boję się myszy! Dobra, wdech i wydech. Spokojnie. Znalazłam. Znowu jakiś kot. Kłódka numer pięć. To było łatwe. Do dzieła. Znowu słomki.
Yummy.
Może tym razem dostanę coś smacznego. Zaczynam. No dobra. Wow, to kola! Uwielbiam kolę. Ale klucza w niej nie ma.
Yummy.
No.
No to teraz ja. Fuj, co za ohyda. Nie dam rady tego pić.
Bingo.
Ale mam pomysł. Wezmę magiczny pistolet. Teraz na pewno tam jest coś smacznego. Powodzenia. O tak, to pyszny koktajl. No i co? Nic nie ma. Dobra, żartowałam. Tu jest klucz. Marii, mogę ja to zrobić? Hurra! I następne zadanie za trzy, dwa, jeden. I działamy. Oho! Otwieraj pierwsza.
No.
Nie, twoja kolej. No dobra, co tu jest? Ojej! Co to takiego? Ale cię urządzili!
Twoja kolej. Okej, otwieram. O kurcze! Teraz to ciebie nieźle urządzili. O nie, to farba. Czego się śmiejesz? Otwieraj. Nie chcę. Losujmy. Raz, dwa, trzy. Remis. Zrobimy to razem. Oto i on, ostatni klucz. Hurra, wolność nadchodzi. Gratulacje, zdobyłyście ostatni klucz. Pora otworzyć. Tak, udało nam się. Juhu! Wolność! Babciu, jesteś taka zabawna. W pierwszej rundzie chcę, żebyście mi zrobili słodki żel o smaku Coca-Coli. To proste, robi się. Żel? Cola? Nigdy wcześniej tego nie widziałam. A ja mam już pomysł, od czego zacząć. Na początek oczywiście muszę wziąć kolę. Otwieramy. No to zaczynam. Prawie idealnie, z wyjątkiem kilku kropel. Ups, Jill, lepiej wytrzyj się. Gdzie twoja kultura? Wytrzyj się! Dziękuję, babciu. Najpierw muszę troszkę opróżnić butelkę z kolą, co nie będzie problemem. A teraz czas na beknięcie. Ojej, a ja tu coś o kulturze mówiłam. Dobra. Do coli warto dodać trochę cukierków. Będzie smakować lepiej i będzie ładniejsza. Następnie do tej samej butelki wleję trochę syropu kukurydzianego. To jest to, co wkrótce zamieni moją kolę w żel. Pozostaje tylko dobrze wstrząsnąć. Ups, oj, chyba syrop kukurydziany był zbyt lepki. Yy, kontynuuję. O nie, przykleiłam się. Będę musiała użyć siły, żeby to oderwać. Jak inaczej Wiki spróbuje mojego arcydzieła? Nic mi nie jest, wszystko okej. Udało się. Mój żel jest prawie gotowy. Muszę go tylko troszkę schłodzić, żeby był jeszcze bardziej galaretowaty i dobrze smakował. Super! To zbyt skomplikowane. Najlepszym żelem będzie zwykły miód, który można po prostu umieścić w lodzie. Czyż to nie jest genialny pomysł? To jakaś amatorka. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwy żel. Najpierw trzeba wlać kolę na patelnię. Następnie wrzucę do niej żelki o smaku coli. Rozpuszczą się i sprawią, że moje przyszłe arcydzieło będzie jeszcze smaczniejsze. Ostatni składnik jest tajemnicą. Dzięki niemu żel nabierze wspaniałego blasku. A teraz gotujemy powstałą mieszaninę na patelni, dokładnie mieszając. Gdy żel będzie gotowy, można przelać go do butelki.
Właśnie w ten sposób. Ostatnim krokiem jest schłodzenie. Nikt nie poradzi sobie z tym tak dobrze jak ciekły azot. Trzeba nim polać butelkę i odczekać kilka sekund. Drogie dzieci, bądźcie ostrożne, nie zbliżajcie się do azotu bez opieki dorosłych. Gotowe. Wiki, czas wybrać dzisiejszego zwycięzcę. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wszystko wygląda pysznie. Pierwsza niech będzie babcia. Mm, za bardzo przypomina zwykły miód. Teraz czas na szefową kuchni. Wygląda pięknie, ale dlaczego ten żel tak błyszczy? Została tylko Jill. Wow, to jest naprawdę dobre. Nie sądzę, aby ktokolwiek miał jeszcze jakieś pytania. Jill, wygrałaś! Yes, wiedziałam! Co to takiego? To jest wszystko, co potrzeba do zrobienia gofrów. No to zaczynajcie! Robi się. Gofry? Co? Gofry to moja specjalność i wiem lepiej niż ktokolwiek inny, jakie gofry lubi moja wnuczka. Najpierw trzeba zamieszać ciasto. Wszystko standardowo: mąka, jajka, masło i oczywiście cukier i mleko. Mleko, nawiasem mówiąc, jest pyszne. Ciasto jest prawie gotowe. Co powiesz, szefowo kuchni? Szału nie ma. Moja maszyna jest szybsza. Jak to? Muszę przyspieszyć. Muszę zrobić najlepsze gofry. Jill, wybacz, ale z dwoma trzepaczkami będzie szybciej. Wątpię. Ja mam już wszystko gotowe. Pozostało tylko podzielić ciasto na mniejsze części i zafarbować każdy na inny kolor. Właśnie w ten sposób. Teraz można zrobić gofry. Z kolorowego ciasta wyjdą mi niesamowite. Zobaczcie, jakie są piękne. A mnie wyszły też naprawdę smaczne. Sama już wszystkiego spróbowałam. Pyszności! I nadal myślicie, że możecie konkurować z wielką szefową kuchni? Nie sądzę. Mój tęczowy gofr jest gotowy. Teraz muszę go pięknie podać. Dlaczego nie zrobić tego na czarnym talerzu? A bita śmietana będzie robić za chmury. Nie zaszkodzi też troszkę kolorowej posypki. Tak dla upiększenia.
Okay.
Super! Dodam jeszcze troszkę.
A ja wiem, że moja wnuczka najbardziej uwielbia gofry swojej babci. I są już gotowe. Trzeba je udekorować lodami i owocami. Nie ma nic lepszego w tak słoneczny letni dzień. I odrobina syropu klonowego też nie zaszkodzi. A co ty wyprawiasz? Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Zaraz będą i gofry. A może nie? Wygląda na to, że troszkę źle obliczyłam ilość ciasta, ale nie szkodzi, w moim plecaku na pewno znajdzie się coś przydatnego. O, puszek! Nie wiedziałam, że wskoczyłeś do mojego plecaka. O, to jest to, czego szukałam. Makaron z zupki chińskiej, którego użyję do zrobienia nowych gofrów. Kładę je do gofrownicy i otwieram. Nie jest to zbyt apetyczne. Zobaczymy, co powie Wiki. Ojej, co to za gofr z makaronem? Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Mam nadzieję, że jego smak również mnie zaskoczy. Sprawdźmy to. Uuu, ohyda! Nigdy w życiu nie jadłam nic gorszego. Ale babcia zrobiła gofry dokładnie takie, jakie lubię. Miło jest wiedzieć, jak bardzo niektórym na tobie zależy. Dziękuję, babciu. To jest niewiarygodnie pyszne. O tak. Wow! A szefowa kuchni Eni stworzyła prawdziwe dzieło sztuki, w dodatku bardzo smaczne. Brawo! Ale chyba tym razem nikt nie dorówna gofrom babci. Uwielbiam je, odkąd byłam malutką dziewczynką. Gratuluję zwycięstwa, babciu. Hurra, wiedziałam, że je załatwię. Tym razem. Tym razem chcę pączki. Mam nadzieję, że mnie nimi nakarmicie. Moje pączki będą szybkie. A moje smaczne. Oj. Nieważne. Smaczne? Zgadzam się. Nutella jest taka smaczna. A, czy już zaczęliśmy? Przepraszam, rozproszył mnie mój krem czekoladowy. Ale nie szkodzi, jestem gotowa. Najpierw muszę wziąć paczkę ciastek Oreo i zmiażdżyć je na drobne okruchy. Tadam! Teraz te kawałeczki należy wymieszać z nutellą. To moja ulubiona część gotowania, ponieważ potem można spróbować tego, co wyszło. Mniam! Wszystko, co muszę zrobić, to wlać powstałą masę czekoladową do tego urządzenia do robienia pączków. Tylko na to spójrzcie.
I've got it!
O, tu jest mieszanka do pączków. Dziękuję, szefowo. Zalewam masą foremki i czekam. Babciu, jesteś taka powolna. Moje mini pączki są gotowe. Zobaczcie, jakie ładne. Teraz trzeba je przeciąć na pół i nasączyć w środku syropem.
Co właśnie zamierzam zrobić? Prawie gotowe. Teraz potrzebuję białego kremu do udekorowania pączków na wierzchu. Aby to zrobić, włożę go do rękawa cukierniczego i wycisnę na pączki przez otwór po drugiej stronie. To bardzo poręczne i naprawdę smaczne. Ostatnim krokiem jest posypka. Bez niej pączki nie są pączkami. Zobaczcie, jak szybko zrobiłam to arcydzieło. A wy możecie tylko zazdrościć. Dlaczego? Moje pączki też są prawie gotowe. Muszę je tylko posypać cukrem pudrem. Oj, Jill, przepraszam. No, teraz wszystko gotowe. Te pączki są takie apetyczne, że mam ochotę ich spróbować. Chwileczkę, to dla Wiki. I dla jej siostry Jill. Co ty tu wyprawiasz? Nie wolno tak się obchodzić z urządzeniami kuchennymi. Zobaczcie, jakie piękne pączusie mi wyszły. A będą jeszcze lepiej smakować z nutellą. Wiki, czas wybrać, kto wygra tym razem. Szefowa kuchni Eni ma najładniejsze pączki. Chcę ich szybko spróbować. Mmm, nie dość, że są piękne, to jeszcze nierealnie pyszne. Jestem zachwycona. Następnie spróbujmy tego, co zrobiła babcia. Dobre, ale zbyt zwyczajne. Spodziewałam się czegoś więcej. Jill, mam nadzieję, że twoje pączki mnie zaskoczą. Czekoladowe bardzo mi smakują, ale szefowa kuchni Eni nadal ma najsmaczniejsze pączusie. Pogratulujmy jej zwycięstwa. Moje umiejętności po raz kolejny zostały docenione.